Teraz jak wy to widzicie, to jest 30 września, nie? Czy tam, nie wiem, jak chcecie, czy 31, nie wiem. Nie wiem, kiedy to wrzucę, nie wiem, 31, 32, a ja to nagrywam dokładnie 27 września. No to możecie to oglądać 2 października, ale będę więcej prawdopodobnie, że to będzie 30 września. A jest jak to nagrywam, to jest 11:01, a wy to będziecie pewnie oglądać o jakiejś 15. Więc no, chciałem tylko powiedzieć, że chomik to dziewczyna. I w dodatku mam świnki morskie i kiedyś jeszcze miałem kota. Tylko go sprzedałem. Tylko dlatego, bo zmarł. Dobra, nie zmarł, po prostu go oddaliśmy, bo chcieliśmy mieć same gryzonie, dlatego go oddałem. No, nie wyzywajcie. Jak mnie wyzywacie, to po prostu wyłączcie mój kanał i jak będę widzieć, że już nie ma żadnych subskrybentów, czyli nie będę miał pięciu, czyli będę miał trzech, albo dwóch, albo jednego, albo nawet zero, no to wtedy opuszczę ten kanał i zrobię pewnie kanał Pan Chomik 2 i pewnie będą jakieś nowe osoby, będą mnie oglądać i będą mieli pojęcie o tym filmie i że jest widzę kanał Pan Chomik i po prostu no, mówię wam, że możliwe, że będzie nowy kanał, ale to nie jest do końca pewne. <clears throat> Jak coś, to nie wyzywajcie mojego głosu, bo mam 11, znaczy nie 11, tylko 10 lat i mieszkam w domu. Teraz jestem zamknięty w pokoju, bo ktoś by mógł mi wejść i nie wiem, coś zrobić. Przez przychodzić mi w live'ie. Dlatego jestem w zamkniętym pokoju. Jak widzicie, jestem w zamkniętym pokoju. Jestem w zamkniętym pokoju. O! Jak chodziłem do zerówki, to zerówka była taka zła, ta pani od tej zerówki. No dobra, po prostu mówię o zerówce. Zerówka była najgorszą zerówką na świecie. Tak, najgorszą zerówką na świecie.
A co?
No.